Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jak w prosty sposób możecie dodać do swojej strony internetowej plik ze stylami CSS oraz plik ze skryptami napisanymi w JavaScriptie. Zapraszam. Klikam sobie tutaj prawy przycisk myszy, klikam sobie nowy i tworzę sobie nowy dokument tekstowy. Wpisuję sobie tutaj index.html, taką nazwę z takim rozszerzeniem. Klikam Enter, pyta się mnie, czy na pewno takie rozszerzenie chcę utworzyć. Klikam tak. No i tutaj jest kluczowe, żeby mieć w systemie operacyjnym w zakładce widok ustawione tutaj rozszerzenia nazw pliku, ponieważ jeżeli to jest odznaczone, odznaczam teraz, to widzimy, że tutaj dla tego pliku nie mogę sobie zmienić rozszerzenia. Klikam sobie zmień nazwę, natomiast mogę tylko nazwę tego pliku zmienić bez jego rozszerzenia. Więc dlatego warto jest mieć tutaj tą opcję odpaloną, ponieważ tutaj edytując plik czy tworząc nowy, to w przypadku nadawania nazwy możemy od razu zdefiniować kodowanie znaków, czyli to, co tutaj jest za nazwą, czyli .html. No i teraz odpalimy sobie ten plik w Visual Studio Code, prawy przycisk myszy, otwórz za pomocą. Używamy programu Visual Studio Code, taki podstawowy program do pisania kodu w HTML-u. Oczywiście tych programów jest dużo więcej, natomiast Visual Studio Code też, jak tutaj inne programy, ma taką fajną opcję, że możemy sobie wykorzystać taką wtyczkę Emmet. Wystarczy wcisnąć Shift i jedynkę i wtedy nam tworzy wykrzyknik. I teraz po prostu klikamy Enter, żeby tutaj załadować tą podstawową strukturę dokumentu HTML. To, co widzimy, to po prostu wygenerowała nam się podstawowa struktura dokumentu HTML. Możemy sobie tutaj usunąć ten znacznik meta viewport, ponieważ on na egzaminie raczej nie będzie potrzebny, no chyba że będzie napisane. I teraz tak, tutaj widzimy, że mamy znacznik doctype HTML, który świadczy o tym, że wersja naszego dokumentu HTML będzie wykorzystywała wersję piątą języka HTML. Tutaj w znaczniku HTML, tutaj mamy otwierający, tu zamykający. Zmienimy ten atrybut lang, dodamy sobie tutaj zamiast npl i to jest język, w którym chcemy tworzyć ten nasz plik HTML-owy. Tutaj dalej mamy znacznik meta charset UTF-8, to jest informacja o kodowaniu znaków. UTF-8, ten standard pozwala zapisywać polskie znaki bez problemu. Tutaj kolejny znacznik otwierający i zamykający, to jest po prostu tytuł strony. Piszmy sobie tytuł przykładowy. Trochę krzywo, ale lepiej tu by było po prostu przykładowy tytuł napisać. To tak napiszmy przykładowy tytuł i mamy poprawnie. Teraz ja będę chciał tutaj sobie jeszcze dodać w body, czyli w ciele strony jakiś przykładowy paragraf. To jest przykładowy paragraf. Ctrl S zapisuję. Warto sobie zapisywać skrótem klawiszowym Ctrl S każdą zmianę, ponieważ później musimy mieć zmiany wszystkie zapisane w tym pliku, żeby móc poprawnie zinterpretować je w przeglądarce. I teraz tak, moglibyśmy sobie jeszcze tutaj, no może na początku wyświetlić ten plik. Przechodzimy sobie tutaj do pliku, prawy przycisk myszy, otwórz za pomocą, otwieramy w przeglądarce Google Chrome i widzimy, że faktycznie tutaj wyświetliła nam się ta strona, przykładowy tytuł, to co wpisaliśmy w title. Klikam sobie tutaj prawy przycisk myszy, zbadaj.
I widzimy, że mamy wszystko, cały ten kod HTML, który dodaliśmy sobie w pliku. Tutaj to jest przykładowy paragraf, on też tutaj na stronie się pojawił. Jak najedziemy, to nam się podświetla, gdzie on jest na stronie, ten element. Tutaj mamy tytuł strony, przykładowy tytuł, to jest to, co się pojawia tutaj w karcie przeglądarki, w tytule tutaj karty, więc mamy taką podstawową strukturę. Jakbyśmy chcieli jeszcze sobie tutaj załadować style CSS do oddzielnego pliku, no to możemy sobie taki pliczek tutaj stworzyć. My go sobie nazwiemy style.css, Enter. Pyta się nas, czy na pewno to rozszerzenie chcemy ustawić. Klikam tak. I teraz tutaj wystarczy dodać w sekcji head na stronie znacznik link, który pozwala nam podlinkować no właśnie dodatkowe arkusze styli, które są zewnętrznie określone. Dodaję atrybut rel i w tym atrybucie rel po prostu piszę stylesheet. I teraz tak, tutaj dodam sobie jeszcze atrybut href, żeby po prostu w nim wskazać plik style CSS. Tutaj mamy od razu podpowiedź. I tutaj musimy jeszcze domknąć ten znacznik w taki sposób. Mamy ten pliczek style CSS dodany. Zapisujemy sobie to w takiej formie. Przechodzimy do folderu. Możemy sobie też ten plik tutaj odpalić w Visual Studio Code. Odpalamy. Możemy sobie dla wszystkich paragrafów na stronie dodać styl background, background i ustawimy kolor po prostu na red może, kolor tła. Zapisujemy Ctrl S. Tutaj też przechodzimy dla pewności ten plik sobie też zapisujemy tutaj index.html, przechodzimy na stronę. Tutaj po prostu klikamy sobie klawisz F5, żeby odświeżyć i widzimy, że faktycznie tutaj ten styl nam się zmaterializował. Mamy dla wszystkich paragrafów na stronie, akurat mamy ten paragraf 1, czerwone tło tutaj z tyłu dodane, więc widzimy, że faktycznie styl się zrealizował. Dodatkowo widzimy, że mamy ten pliczek tutaj podlinkowany prawidłowo. Żeby zweryfikować, czy ten plik jest poprawnie podpięty, no to po prostu warto jest sobie dodać jakiś taki przykładowy styl do jakiegoś elementu, czyli na przykład tak jak ja to zrobiłem, dodałem sobie tutaj czerwone tło dla wszystkich P na stronie, więc warto jest w taki sposób sobie to weryfikować. Teraz jakbyśmy chcieli sobie jeszcze tak przykładowo dodać, podpiąć skrypty, czyli jakiś skrypt javascriptowy, to możemy sobie tutaj to zrobić na przykład w dolnej części body albo nawet często pod body, żeby uniknąć pewnych błędów. I teraz tutaj sobie napiszmy script. No ten znacznik script składa się ze znacznika otwierającego i zamykającego. I tutaj jeszcze dodajmy sobie atrybut, który będzie się nazywał src, tak, czyli source. I podamy sobie nazwę pliku, czyli script.js. Zapisujemy Ctrl S. I teraz tak, będziemy chcieli sobie ten pliczek stworzyć, to możemy z kontrolem sobie kliknąć, Ctrl i lewy przycisk myszy.
I tutaj nas się pyta, czy stworzyć ten plik, ponieważ on jeszcze nie istnieje, więc klikam sobie Create File. Widzimy teraz, jak przejdziemy do folderu, że faktycznie tutaj taki pliczek się utworzył. I teraz wystarczy sobie tutaj wpisać jakiś kod, na przykład console log i tutaj możemy sobie wpisać test. Tutaj na końcu średnik, Ctrl S, zapisujemy ten plik. Dla pewności jeszcze Ctrl S użyjmy tutaj w pliku index.html. Przechodzimy do strony, klikam sobie klawisz F5, odświeżyło i teraz jak sprawdzić, czy faktycznie ten plik ze skryptami został poprawnie dodany? Ano wystarczy wejść tutaj w zakładkę console i widzimy, że faktycznie wyświetliło nam test, czyli to, co ja sobie zapisałem tutaj w tym miejscu. Tak? Wpisując takie coś, to oznacza, że chcieliśmy się tutaj odwołać do konsoli na stronie i wykonać metodę log, czyli wypisać taki tekst w konsoli. I faktycznie ten tekst został wypisany w konsoli. Jeżeli ja bym sobie to usunął, zapisał i znowu stronę odświeżył, to tutaj tego testu by nie było. Widzimy, nie ma. Natomiast no, to jest taki prosty przykład, jak można sobie stworzyć, wygenerować taką podstawową strukturę dokumentu HTML, jak można sobie tutaj podpiąć style CSS do tej strony i jak można sobie podpiąć oddzielny plik z JavaScriptem. Najlepszym sposobem jest odseparowanie od siebie wszystkich trzech technologii, to znaczy HTML-a, w którym tworzymy strukturę strony, CSS, w którym tworzymy style strony, no i JavaScript, w którym tworzymy skrypty na stronę. Jeżeli mamy odseparowane od siebie te trzy technologie, mamy je umieszczone w oddzielnym pliku, to wtedy kod naszej strony staje się bardziej czytelny.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.